Dzień dobry bardzo wszystkim. Witam w kolejnym odcinku e, losowania gier z mojej biblioteki Steam. E, bez dalszego gadania e, wciskam kosteczkę. I co my tu mamy? Lawnmower Game U F O Chase. Szczegóły. Racing Indie. Instaluj. Co to jest za gra? dwadzieścia recenzji. Pozytywne. Wyścigowe. Zarządzanie czasem. Eksploracja. No, zobaczymy, co to jest. Jednoosobowe osiągnięcia są. O, to pewnie dla tych, co łowców osiągnięć. No nic, sprawdźmy. Graj. Play game. Dobrze. Mogę sobie poziom wybrać? Nie. Chyba muszę przejść najpierw pierwszy. Czym się steruje? Czym gram? Ups. jeden, zero. O, już dostałem jakieś osiągnięcie. Dupa, restart. Nie wiem, czym się steruje. Myszką może. A jest, jest, A S D się steruje. Kurde, co leci za mną. Dobra. Wszystko jasne. Chyba. I gra wyścigowa. Mogę po trawie? Mogę. Znaczy nie wiem, czy jasne. Nie wiem, co to strzela we mnie od tyłu. Hmm. To jest pierwszy poziom. Taki trudny. Ekstra. No nie wiem, no nie ruszę od razu. Może to muszę wcisnąć. O. Aleluja. <laughs> No i co? Jedź dalej. Jaka trudna gra. To chyba znajomi i przyjaciele tych deweloperów to tam oceniali. Skąd ja mam takie gry? Uf, jeszcze lata. Aha, znowu zapomniałem, że muszę wcisnąć do przodu dopiero jak będzie zero. Teraz. Za szybko. Dobra. Może wstecznym byłoby szybciej. Dwa, jeden. Cyk.
Albo jestem za głupi na tą grę, albo za głupi. No i utknąłem. Jesus. Ale początek już opanowałem. Trzeba skręcić tu za skałkę. Potem to się rozsypuje albo nie. Może za szybko. Jakbym ominął to z tej strony. Tu. To wybucha, a ja na drzewie zostaję. Aaaa! <laughs> Cyk, jeszcze raz. Ile taką grę się robi? To jest pięć minut w Unity pewnie. Dychałem. Jezu, jaki dźwięk. Ale chłam. <laughs> Sprawdzę tylko, czy mogę teraz drugi? Nie mogę. Ile gwiazdek? No przecież przeszedłem. Czy nie trafiłem? To była przeszkoda? Nie, no dojechałem do końca. Nie wierzę. Nie, ale krap. Najgorsza chyba gra, nawet gorsza od tych śnieżek, w które mi się nie udało zagrać. <laughs> Po, po multiplayer. Także no, będzie pierwsze zero na dziesięć. Co wy o tym myślicie? Czy ktoś gra w to, umie w to grać? Jeżeli się nie zgadzacie, to napiszcie w komentarzu dlaczego i czy może powinienem spróbować jeszcze jedno podejście do tej gry, ale raczej nie. zero na dziesięć. Dziękuję za uwagę, za subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.